Witam Was z tej strony Dominik i witam Was w pierwszym odcinku poradnik z GTA 5. Jak widać, ma na razie my, bo akurat z kumplem jestem.
No zwycięzca, no mówiłem na odcinku ostatnim.
Nagrywam akurat słabą kamerką, bo to akurat z telefonu, nie mamy zbytnio takiego dostępu, ale następnym razem obiecuję, że będzie lepiej. Więc w tym odcinku chcę Wam przedstawić, jak zdobyć pojazdy lub samoloty wojskowe za darmo, bez używania kodów. Dobra. W międzyczasie baza wojskowa znajduje się w tym miejscu.
Zoom zrób.
Tu są dwa wjazdy. Jak dla mnie to od tyłu, czyli od mostu, <laughs> i od przodu, czyli od normalnej drogi. Ja tam na przykład najłatwiej polecam jechać tą drogą. Dlaczego? Zaraz wam pokażę.
A właśnie, to jest nagrywane z Xboxa i to nie jest nagrywane u mnie, bo ja Xboxa nie mam. A i napiszcie, czy chcecie serię w ogóle z GTA 5 u mnie na kanale, to wtedy sobie kupię na PC-ta.
Dobra, było. Przez ten czas, co będę jechać, to wam trochę ukrócę, więc zobaczymy się później.
プリプリプリプリ、すごくでっかいギガプリ。プリプリプリプリ、今日パーティーギガプリ。プリプリプリプリ、でかくてハッピーギガプリ。プリプリプリプリギガプリ、みんなで食べようギガプリ。プリプリプリプリギガプリ、リリーピップなギガプリ。プリプリプリプリギガプリ。ギガプリギガプリギガプリギガプリ。プリプリプリプリ、すごくでっかいギガプリ。プリプリプリプリ、今日パーティーギガプリ。プリプリプリプリ、でかくてハッピーギガプリ。
プリプリ。ギガプリ。プリプリ。すごくでっかい。
Witam was, już jestem z powrotem. Jak widzieliście, jak pijak jeździłem, no dlatego, że chyba to jest mój droga jazda takim samochodem, więc wiecie, nie jest zbyt tak łatwo jeździć nim. No dobra, wracając do rzeczy. Jesteśmy już w bazie wojskowej, to jest właśnie ten wjazd, co wam pokazywałem. O ten tu, czyli jak dla mnie od przodu, jak dla was może być inaczej w ogóle, no ale mniejsza. Dobra. Pierwszą rzeczą, którą wam pokażę, to jest jak ukraść samolot odrzutowy. Nie wiem, jak się nazywa, no ale to w tej grze to jest chyba jedyny odrzutowy, więc niestety nie powiem wam nazwy, bo no nie za bardzo, no chyba że jakimś cudem wam wyświetli się na ekranie, ale wątpię. No dobra, to tak, pierwsze co robimy, musimy jak najszybciej jechać, nie zatrzymywając się i jakimś szczęściem nie trafić na czołg.
Nie zatrzymywać.
Jechać tą trasą, co teraz widzicie. Jedziecie tak, najłatwiejsza trasa dla szybkich samochodów. Tak, tu skręcacie i macie naprzeciwko hangar taki. W tym hangarze jest samolot. I dlaczego niby z tego hangaru jest najłatwiej wylecieć, a na przykład nie z zewnątrz? Zaraz zobaczycie. Bo w hangarze po pierwsze żołnierzy jest tak mało, że nawet teraz nie ma praktycznie. Tam co widzicie to jest na zewnątrz. Jak widzicie teraz dalej nikogo nie ma, więc ja sobie mogę wylecieć. Ale to nie jest tak łatwo, że już lecicie i możecie sobie polecieć. Jak już wylecicie, nagle będą was strzelać rakiety, więc musicie jak najszybciej odlecieć stąd i jak najniżej lecieć, żeby rakiety was nie trafiły. Kiedy odlecicie daleko już od bazy wojskowej, wtedy najlepiej, żeby uciec policji, trzeba lecieć jak najwyżej, no i jak najdalej. Jak już uciekniecie, to będzie wasz. Jeżeli byście chcieli go zapisać gdzieś, to wystarczy wylądować nim w swoim własnym garażu, zapisać grę i macie samolot w garażu. No dobra, zaraz do was wrócę. Witam was znowu. Teraz wam pokażę drugi, czyli śmigłowiec szturmowy. Zobacz, zastanowię się, czy to będzie ostatni samolot, czy może jeszcze jeden wam pokażę. Bo nie wiem, ile tam czasu leci, a za długiego filmiku nie chcę robić w jednym odcinku, więc najwyżej to podzielę na dwa odcinki, więc jak na razie ten samolot szturmowy będzie drugi i ostatni, ale spokojnie, samolot jest bardzo dobry, więc co pierwsze robimy?
8 minut.
No co, no kradziemy samochód, bierzemy albo jedziemy taksówką. Ja w tym na przykład przypadku sobie na przykład Wolę wezwać taksówkę. Dlaczego? Dlatego, że szybciej, a po drugie wątpię, żeby komuś się chciało drugi raz jechać. Tym bardziej no jak zginie, bo ja akurat tym samolotem specjalnie zginąłem. Ale to mniejsza. Chodzi o to, jak zdobyć, a nie jak zginąć. Więc jak widzieliście, samolotem się udało. Mrugały gwiazdki, dałoby się uciec. Dobra, czekamy na taksówkę, trochę wam przewinę. Dobra, już. Jak widzicie, taksówka przyjechała, więc wsiadamy. Wybieramy kierunek docelowy, czyli najlepiej na mapie. Ja akurat niestety jeszcze raz z tej samej strony będę wjeżdżać. Akurat biorę pomiń czas. Będę szybko na miejscu, zaraz zobaczycie.
Tak, widać kolegę tutaj w telewizorze trochę.
No, jak widzicie. A teraz na przykład samochód już od razu mam na miejscu, więc sobie po prostu wyproszę kierowcę. I teraz tak, śmigłowiec. Jedziemy tak. Czekajcie chwilę, wyłączę, bo to wkurza. Ok, jedziemy prosto. Modlę się, żebym czołg nie zastał, bo po prostu <laughs> muszę od nowa. Jedziemy prosto, tak jak wcześniej. Tyle, że nie skręcamy w lewo, tylko w prawo najlepiej. Dlaczego? Bo tam najmniej jest tych policji. O, niestety mamy pecha. Nie mamy śmigłowców. I zginąłem. Zaraz do was wrócę, jeszcze raz wam pokażę. Dobra, witam was. A jak widać, jestem znowu na miejscu. Mam nadzieję, że mi się teraz uda, bo niestety jest tak, że nie zawsze jest w tym miejscu, gdzie trzeba, jest śmigłowiec lub coś innego. Ale teraz powinno mi się udać, więc spróbujemy jeszcze raz na boje. Jeżeli nie będzie, to wam pokażę jeszcze jedno miejsce. Jedziemy tak, jak wcześniej wam pokazywałem, czyli prosto, tutaj w prawo. Jeżeli nie zobaczycie tutaj śmigłowca. O. I na przykład już nie ma, a powinien być. Więc rzadko jest, ale spokojnie, nie martwcie się. Jeszcze jest jedno miejsce. Wystarczy jechać blisko hangaru. Czyli jedziecie tam, gdzie jak wam pokazywałem, tam gdzie odrzutowiec był. Widzicie samoloty po lewej, tu w hangarze. I tu przy hangarze, o, i na wprost macie samolot, helikopter, czyli szturmowy, dwa działka minigun i rakietnice, znaczy rakiety samonaprowadzające.
Minigun.
Śmigłowiec jest dobry, ale żeby uciec, to jest dopiero trzeba umieć. To jest trochę taka, jakby to powiedzieć, sztuka ucieczki. Bo rakiety ścigają, więc trzeba jak najniżej lecieć, blisko hangar. O, widzicie, oni z góry strzelają.
Więc jest bardzo trudno uciec, nie? Dobra, zaraz do was wrócę, jak już mi się uda wsiąść ten śmigłowiec i uciec. No, witam was. To moja niestety trzecia próba.
Radio wyłącz.
Więc miejmy nadzieję, że... <laughs> Bo jak to mówią, do trzech razy sztuka, więc miejmy nadzieję, że w tej turze, rundzie, jakby to powiedzieć, uda mi się zdobyć. No ale mówię wam, helikopter to jest bardzo trudna rzecz do zdobycia. Dlaczego? Bo jest powolny i jest trudno uciec rakietą, więc spróbuję może zdobyć w tym miejscu śmigłowiec, bo może być. Dlaczego w tym miejscu? Bo jest najłatwiej uciec. O, ja już widzę śmigłowce, ale nie wiem, czy mi się uda, bo jak widzicie, o, jak ładnie nawalać potrafią. A ja mam taksówkę, ona jest bardzo powolna, a oni mają bardzo dobre jeepy.
Powiedziałem jeepy, a nie cipy, żeby nie było.
A to nie ja, tylko kolega mówi. Tu jest śmigłowiec. No i chyba mi się coś może nie udać, więc spokojnie. No i po mnie. Ale jak to mówię, dobra, może nie będę tam powtarzać, na następnym odcinku spróbuję go zdobyć, tak <laughs> mówiąc, a więc spokojnie. Ale tak mówiąc, jest bardzo trudno zdobyć maszyny, które mają start pionowego. Pionowy start, czyli helikopter na przykład, mówiąc. No ale ja co tam jeszcze mówić, kurde, pierwszy raz nagrywam GTA, więc nie za bardzo wiem, co mówić. No ale jestem tak, jakby to powiedzieć, początkujący, jeżeli chodzi o nagrywanie, ale w grze to już dosyć dużo wiem, bo jak wiecie, to przeszedłem prawie, prawie na 100%, więc brakuje mi, bo mówię, że podobno od 100% jest UFO, więc to jest tak naprawdę, no prawda, wystarczy, że wpiszecie, to sobie znajdziecie, ale no nie wiem, jeżeli wam się podobał, to subskrybujcie i lajkujcie nasz kanał, ale najlepiej możecie nawet to.
Na mój kanał.
Jeżeli chcecie żebym coś innego nagrał, piszcie w komentarzach, bardzo proszę. Spróbuję jak najlepiej to zrobić. <laughs> Jak mi nie wyjdzie, to powtórzę. Ale to jakby coś. No, więc do usłyszenia. Cześć.
Jak wam się odcinek spodobał, dajcie kciuka w górę, napiszcie komentarz, co by było fajnie. Ja wszystkie komentarze czytam. To może się nie wydawać, ale wszystkie komentarze czytam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć!